Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy. No, tak się składa, że protestanci nasi drodzy bronić się nie potrafią. Pokazują tylko swoją bezradność. No, trudno się jest bronić, skoro się nie da bronić. Trudno jest bronić czegoś, <laughs> co tak naprawdę nie istnieje, tak? W kontekście biblijnym. No jak można bronić protestantyzm w Słowie Bożym, skoro go tam nie ma? Prawda? A więc no, nie ma pięćdziesięciu tysięcy sekt, nie ma pięćdziesięciu tysięcy denominacji teologii, tak samo jak nie ma Ewangelii Chrystusa, która może być omylna. Tak, a to wszystko jest w protestantyzmie. Jest jeden Kościół, jest jedna nauka i nieomylna. Dlaczego? Bo Ewangelia Chrystusa jest nieomylna. Ewangelia Cyrikasa, Kurylasa i innych pastorów, tak, to są wymysły, bzdety, które nawet nazwać je omylnymi, no to słowo to omylność by czuła się obrażona, że do omylności, że protestantyzm się przyrównuje do omylności, prawda, to to by była uraza właśnie omylności. E, prawda, więc co pozostaje protestantkom? Pluć. Pluć i jeszcze pluć. Popatrzcie sobie na wpisy pod ostatnim nagraniem. Tam nic nie ma, ale to absolutnie nic, nawet próby podejścia do odpowiedzi, do rozwiązania tych kwestii, które żeśmy wczoraj poruszali, które teraz w skrócie przypomniałem, nie? Głosimy Ewangelię Chrystusa, no ale możemy się mylić. No to czy Ewangelia Chrystusa zakłada jakieś pomyłki, jakieś właśnie jakąś omylność? No pewnie tak, no dla, u was, nie? Ale nie, Chrystusowa Ewangelia jest nieomylna. Stąd Kościół Chrystusowy, z racji tego, że jest Chrystusowy, jest i musi być, jest to logiczna konsekwencja, jest nieomylny. Natomiast tutaj pokazują się właśnie wpisy, które co? No właśnie, odnoszą znów jakieś linki do eks-księdza Siłuszka, Suszka, tak, przepraszam, Suszka, do eks-jezuity Fabiana i do jakiegoś, nawet go nie słuchałem, Karola, tak? I znów jeszcze wcześniej jakieś linki do Katolicka na, y, nauka sprzeczna z Biblią, coś takiego. I zobaczmy, moi drodzy, y, mnie to nie obchodzą takie głupoty, bo te głupoty można rozwałkować w dwie minuty. Mnie nie obchodzą wasze linki i ataki na Kościół. To, co mnie obchodzi, to jest wasza obrona. Bo ja katolicyzm potrafię obronić i katolicyzm potrafi się obronić w Słowie Bożym. Jeden Kościół, jedna, jeden pasterz, jeden Kościół. Mamy papieża i jesteśmy jednym Kościołem, tak? Posłuszni jesteśmy urzędowi nauczycielskiemu, o którym mówi święty Paweł, o urzędzie nauczyciela, i jesteśmy posłuszni w, w tym wyznacznik, wyznaczonym przepisom przez apostołów, tak jak był posłuszny pierwszy Kościół, piętnasty szesnasty rozdział Dzieł Apostolskich. Duch Święty, my postanawiamy nie nakładać na was żadnych ciężarów, tak? A więc jest centrala, która odpowiada za rozwiązywanie problemów, jest centrala, która ustanawia wytyczne dla całego powszechnego Kościoła. Gdzie to jest w prawosławiu? Nie ma. Gdzie to jest w protestantyzmie? Nie ma. Gdzie jest? W rzymskokatolickim Kościele, jedynie prawdziwym, boskim, Chrystusowym Kościele. Tylko tu, wszystko inne jest podróbką. Mniej lub bardziej udaną, częściej bardziej nieudaną niż udaną podróbką, prawda? Kościoła Chrystusowego, prawdziwego. Generalnie wszystko to jest, to są małpie kościoły, tak? Bo Lucek jest małpą Boga, tak? Wszystko małpuje, więc jesteście takimi małpimi zborkami, sektami, kościółkami, tak? Małpimi od Lucka, bo Lucek małpuje, czyli wszyscy jesteście od Lucka, prawda? Podział za podziałem, teologia za teologią i jeszcze wszystko omylne, ale Ewangelia Chrystusowa, no obronić się tego nie da i zaznaczam tutaj, nie obchodzą mnie jakieś linki tam do, do innych pastorów, do jakichś tam eks-księży, bo to mnie absolutnie nie obchodzi, tylko obchodzi mnie, żebyście obronili protestantyzm w Biblii. Nie wasze gnioty, co wy tam głosicie, ataki, tylko protestantyzm. pięćdziesiąt tysięcy sekt, Chrystus rozrzucił pięćdziesiąt tysięcy Ewangelii jak kartofle z worka. Apostołowie sobie zakładali swoje niezależne garaże, głosząc reformowane, niereformowane teologie i hiperłaski, i hiperteologie, i hiperkalwinizmy. To macie pokazać. I że wszyscy na końcu powiedzieli, no słuchajcie, sprawdźcie sobie ze Słowem Bożym, bo my się możemy mylić. Tekst używany bardzo często przez pastorów i wiele razy żeśmy go tutaj słuchali, odsłuchując z różnych kazań pastorów, tak? No ja się mogę pomylić. No nikt nie jest nieomylny, tylko Chrystus jest nieomylny. Nie?
A to jeżeli nie macie nieomylności, to znaczy, że nie macie Ewangelii Chrystusa. Tak, nie macie Ewangelii. Nie macie Chrystusa, bo Chrystus jest prawdą. Tak? Jam jest prawda. A więc jeżeli wy macie taką prawdę, która może być fałszem, to yy, logiczną konsekwencją takiej bredni jest to, że Chrystus jest prawdą, która może być fałszem, a to jest brednia, więc wy nie macie Chrystusa, bo Chrystus jest prawdą. Chrystus nie powiedział, ja jestem prawdą, ale słuchajcie, sprawdźcie se w Słowie Bożym, czy ja faktycznie jestem prawdą, bo mogę się pomylić. Wy tak głosicie, ale Chrystus powiedział, że jest prawdą. Koniec, kropka. On jest prawdą. A więc tam, gdzie jest Chrystus, tam jest prawda. Tam, gdzie jest prawda, czyli Chrystus, jest siłą rzeczy co? Nieomylność. Dlaczego? Bo Chrystus jest nieomylny, Chrystus jest prawdą nieomylną. A więc jeżeli wy macie taką prawdę, która może być kłamstwem, to dajecie temu wybitnie klarowny <clears throat> dowód na to, że nie macie Chrystusa. Nie macie Jego Ewangelii, nie macie Chrystusa. Odpadliście od Chrystusa, jak, dosłownie jak Galaci. Pięknie to pokazuje przykład właśnie listu do, do, do Galatów, gdzie święty Paweł pisze im, że poszliście za inną Ewangelią, zerwaliście więzy z Chrystusem. Wyparliście się łaski. I to jest właśnie protestantyzm. Zerwane więzy z Chrystusem. Nie macie Chrystusa, nie macie jedności z Chrystusem. Dlaczego? Bo macie prawdę, prawdę, która może być fałszem. <laughs> Chrystus nie jest prawdą, która może być fałszem. Zresztą to wasze rogate ścierwo, które jest i dobre, i złe, i zbawiające, i potępiające, i, i tak dającą wolną wolę, że jednak biorące za fraki, to, to wasze ścierwo, e, prawda, może być, no właśnie, tak, tak mówiące prawdę, że jednak może kłamać i może w tym mówieniu kłamstwa mówi prawdę. No sprawdźcie ze Słowem Bożym to, co Chrystus mówi. No musicie sprawdzić, bo może się okazać, że wasze ścierwo, które nazywacie Chrystusem ku zgubie, może się mylić. Bo mój Chrystus się nie myli. Dlatego Koś, Kościół mojego Chrystusa, prawdziwego Chrystusa i jego prawdziwy Kościół rzymskokatolicki też się nie myli. Wasze garaże się mylą, prawda? No, tak głoszą prawdę, że jednak mogą się mylić, pokazując, że tam nie ma Chrystusa, tam nie ma Ducha Prawdy.
Chrystus daje apostołom Ducha Prawdy, który prowadzi do pełni prawdy, a wy macie takiego Ducha Prawdy, który może was też skłamać. Czyli macie ścierwo, rogate ścierwo, e, prawda, które was wodzi ogonem. To macie za Boga, którego oby nie ku waszej zgubie nazywacie Jezusem. Może być ku waszej zgubie, wycofajcie się z tego, z tego kultu ścierwa do prawdziwego Chrystusa, który jest tylko w Kościele rzymskokatolickim. Jam jest z wami aż do skończenia świata. I On jest. On to obiecał, On jest. On jest głową Kościoła, On jest obecny w Kościele. On zstępuje z nieba w rzymskokatolickim Kościele, a nie gdzieś po garażach, fekaliach jakichś tam wschodnich. Prawdziwie pełnia Chrystusa jest w katolicyzmie, w rzymskim katolicyzmie. Wy macie zerwane więzy z Chrystusem. Jak wy możecie y, mieć Chrystusa za Boga, Chrystusa, który jest prawdą, skoro wy macie taką prawdę, która się może pokazać, że jest fałszem? A rozszczekujecie się tutaj, y, o my tu prawdę mamy, Słowo Boże głosi, Słowo Boże głosi. To jesteście nieomylni, nie? No nie, Słowo Boże się nie myli. No tak, Słowo Boże się nie myli, a wy jesteście tak biblijni, biblijni, to powinniście być nieomylni. A wszyscy gadacie, że się mylicie, nie? No to jak to jest? Chrystus jest nieomylny, głosi Słowo Boże, a wy co głosicie Słowo Boże, które jest Chrystusowe, jesteście omylni. No to jak to jest? To albo Chrystus się myli, albo wy, słuchając nieomylnej prawdy, jesteście takimi zgłupiałymi matołami, że nawet nie potraficie powtórzyć nieomylnej prawdy po Chrystusie, tylko musicie jeszcze to schrzanić, tak? Tak was zmatolił protestantyzm. Że mając dostęp do nieomylnej prawdy, jesteście zbyt głupi, zbyt otępiali przez protestantyzm, że nie potraficie tej nieomylnej prawdy przekazać, tylko musicie ją właśnie schrzanić i tak ją przedstawić, że ta prawda może być kłamstwem, nie? No to trzeba być naprawdę beztalenciem, ale to beztalencie, jak żeśmy kiedyś mówili, ono nie może mieć podłoża ludzkiego. Słuchajcie, ja naprawdę nie wierzę w to, żeby człowiek o własnych siłach, znaczy tak sam z siebie, bez interwencji ludzka, mógł się doprowadzić do takiego stanu otępienia, by być protestantem.
Znaczy być protestantem, urodzić się w protestantyzmie to jest troszkę inna bajka, nie? No bo ktoś tam od dwustu trzystu lat tam, jak tu w Stanach, jest protestantem, ale żeby będąc katolikiem iść do tych garaży i tam siedzieć i pluć na Kościół. I pokazywać im palcem ich herezję, a oni dalej, nie, Kościół jest herezją, Kościół. No, bo, bo, bo. Otępiałe umysły macie. I to otępienie nie ma podłoża ludzkiego. Nie wierzę w to, żeby człowiek sam z siebie, bez pomocy ludzka, mógł się doprowadzić do takiego stopnia otępienia, otumanienia. Sam z siebie. A jak żeśmy kiedyś mówili, człowiek sam z siebie bez łaski Bożej nie jest w stanie zrozumieć Ewangelii. Potrzebuje pomocy z góry, potrzebuje pomocy Ducha Świętego. Tak samo człowiek sam z siebie bez pomocy ludzka nie jest w stanie, w stanie tkwić w protestantyzmie. Przecież to jest, no właśnie, to jest to, co jest. Protestantyzm jest tak głupio głupi i tak ludzkowy, że no, ciężko to pojąć. Tego się nie da pojąć, nie mając właśnie y, pomocy od ludzka, żeby to zrozumieć. Prawda? Bo Bóg na pewno tego nie pomoże zrozumieć. Bo Boga w takim zrozumieniu protestantyzmu tam, tam go nie ma, tam tylko ludzek jest. Jeżeli Bóg tam próbuje wejść Boże, ze swojego miłosierdzia, to po to, żeby wam pokazać waszą głupotę i tępotę. Jest dzisiaj święto trzeciego maja, jest święto Królowej Polski. Zmieniając trochę temat, już tam jakieś głupoty o bogini mamcia, bogini mamcia, no to takie, takie, takie szczeniackie, kundlowe wpisy, prawda, no i co, bo będą pisać, że jest bogini świata z Izajasza potępiona, ale kto odpowie na pytanie, kim jest owa królowa w złocie z Ofiru, doskonała, z Psalmu czterdziestego piątego, nikt nie odpowie. Kim jest ta piękna, e, doskonała i nieskalana z pieśni nad pieśniami? Też nikt nie odpowie.
I zobaczcie, jakie to jest, no bo jest tam jakaś Asztarta w dziejach apostolskich, jakaś tam pogańska bogini. O, widzicie, bogini, królowa świata jest pogaństwem. Dobrze, to Słowo Boże mówi o dwóch królowach. O królowej w złocie i z Ofiru, którą prowadzą przed tron Pana, Psalm czterdziesty piąty, i o pogańskiej królowej świata, który kult jest potępiony, a więc są dwie królowe. Tak? I teraz wzięcie sobie jakiejś właśnie z tej królowej, pogańskiej królowej z księgi Izajasza, tak, o mówi, widzicie, Maryja jest król, Maryja jako królowa nieba, to jest pogaństwo, tak? No bo tu jest napisane, to Chrystus jako Bóg jest pogaństwem. Dlaczego? No bo Baal też jest poganin, bo Baal jest Bogiem, nie? Dostrzegacie to, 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 tutaj tą różnicę? Maryja nie może być królową świata. Dlaczego? Bo pogańska królo, królowa e, Asztarta jest królową świata i ona jest pogańska. Więc jest pogańska królowa świata, więc Maryja nie może być królową świata, bo królową świata jest pogaństwem, nie? Więc Jezus nie może być Bogiem, dlatego, bo Baal jest Bogiem, nie? To mamy dwóch bogów. Boga Chrystusa prawdziwego i Boga fałszywego Baala. Tak samo jak mamy mowa o dwóch królowych w Piśmie Świętym, o prawdziwej królowej, którą prowadzą przed, przed Pana, czyli błogosławiona dziewica Maryja, i o fałszywej, nieistniejącej pogańskiej królowej niebios Asztarcie, w wymyśle ludzkim. Natomiast o królowej, którą prowadzą w złocie z Ofiru, która jest doskonała, e, prawda, e, e, prowadzą przed Pana, jest prawdziwie prawdziwa. I co to jest za królowa? By, nic nie odpowiecie, ale dalej będziecie pisać, że to jest pogaństwo. Są dwie królowe. No i co? Dalej będziecie pisać, że Maryja nie jest królową świata. Chrystus jest królem królów. Maryja jako matka króla jest królową królowych. Tak, bo tak jest w historii, rodza- historii narodu wybranego. Matka króla jest królową. O. Tylko trzeba troszkę poczytać Pismo Święte i je przede wszystkim troszkę zrozumieć w Duchu Świętym, a nie przeczytać trochę i poddać się ludzkowi, no bo efektem jesteście wy po garażach.
Z waszymi teologiami i jednoosobowymi zborami, gdzie jesteście papieżami, biskupami, diakonami i, i słuchaczami, słuchaczami samych siebie. O, i takich garażowców jednoosobowych tu jest pełno. No ale co zrobić? Taki jest protestantyzm, taki jest Lucek, pod którym, pod którego władaniem jesteście. Ja wybieram Maryję za Królowę Polski i świata. Pozdrawiam.